Coraz więcej youtuberów nagrywa opening skrzynek Hydra w CS-ie, więc ja robię dla was kolejny materiał, w którym wam pokażę najlepsze skiny z tych skrzynek. Razem z chłopakami organizujemy konkurs na AWP Dragon Lore, który jest w pierwszej linii opisu. Można się zalogować przez Steama, tylko i wyłącznie przez Steama. Jeżeli wykonacie wszystkie zadania, jakie tam są podane, dostaniecie dodatkowo 5 punktów. Jeżeli by wam inaczej wyświetlało, nie bójcie się, macie to jakby 12 wejść. Skoro już jesteśmy przy giveawayach, zrobię dla was w tym odcinku giveawaya na jakiegoś skina za kilka dolarów, a wyniki będą na mojej grupie na Facebooku, do której zapraszam, do której link macie w opisie. Oczywiście musicie zostawić łapkę w górę, komentarz, dołączyć do grupy na Facebooku, tam będą wyniki. Ja jestem eeXt i zapraszam was wszystkich do oglądania.
Bronią drugiego sortu daje jakby w CS-ie. Cutout. Szczerze, ja lubię grać magiem całkiem. Jest fajny na rundę takie eko przeciwnika, czy też force buye. O! Jest akacz, dobra. Jak się nazywa? Orbit MK01? No nie, słuchajcie, tutaj ten akacz wygląda całkiem w porządku, naprawdę. Ale też po testach w boju jest, to mi się nie podoba. Zobaczę, czy mi się odświeży ten ekwipunek. Nie, nie opłaca się raczej kontraktu. Tak myślałem, czy by kontraktu właśnie nie zrobić, ale raczej się nie opłaca. Trzy skrzyneczki do końca, ja dwie będę musiał jeszcze dokupić. Dobra, jest akacz, ale jakby w StatTraku poleciało to P90, to by było coś naprawdę mega. Ale jest po raz kolejny AK, nie widzę, żeby był za bardzo pozdzierany, więc może jakieś faktoryniu, uwaga, po testach boju. Ech. Dobra, to kupimy od razu dwa kluczyki i lecimy. O! No i P90 w StatTraku! Ej, słuchajcie, ten opening może być naprawdę dobry. Słuchajcie, teraz jak patrzę na to P90 z bliska, no to też nie wygląda jakoś tak mega źle, ale
A little bit boring. I like nice bright skins, and that is certainly not a nice bright skin. <laughs> Yes, let's go. The StatTrak Dual Berettas Cobra Strike. They are my new Berettas, okay? They're my new Berettas 100%. I love like this nice bright lime green on them, and the StatTrak as well. And the little cobras on the handles, that is badass. It's field tested, but awesome. Awesome. I really, <laughs> that's awesome. That's really, really cool. I'm actually
A teraz może coś lepszego. Właśnie, The Walking Dead. Mam nagrane w wersji takiej cicho, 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 rękawice! Ty zobacz. Ty zobacz, ja nie mam rękawic. Po testach, bo po testach, ale rękawice mam, ty.
Nic nie leci. Nic nie leci. To jest niesamowite w sumie, że jak są te openingi, to widzicie początek, gdzie jestem, mam kupę energii w ogóle, jestem wesoły, szczęśliwy, znaczy wiecie, no mimo wydanego <laughs> hajsu na te skrzynki, jestem szczęśliwy, mam kupę energii, a później z każdą minutą po prostu coraz bardziej zatapiam twarz po prostu w ręce, jestem coraz bardziej załamany. O. No jest pierwszy skin różowy, słuchajcie.
Komm schon. Bitte. Oh, ja! Pink! Geil! Oh ja, immerhin ein Pink Skin! Ich bin doch nicht ganz verlassen von Game. Aber irgendwie finde ich die nice. Doch, ich finde die ganz cute. Aber ich muss gleich mal gucken, wie viel die wert ist. 50 Dollar! Oh Gott, sie wird gleich verkauft. Okay, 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 das ist geil, das ist geil, das ist geil. Komm schon noch eine. Bitte. Ich hab losgezogen! Yes, endlich! Endlich! Oh mein Gott. Yes! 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 Yes!
Jest fatalnie. Może no look open zrobię teraz. Nie będę patrzył. Okej. Niech się otwiera. Ja nawet nie chcę widzieć, co przelatuje, nie? To nie działa. Nawet jak nie patrzę, to nie działa.